Halo, halo kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu na rok 2022. I teraz tak, pierwszy będzie taki ogólny rozkład, a następne rozkłady będą na pracę, na uczucia i dla singli. Także tych rozkładów troszkę więcej będzie, no bo też takie roczne, tak? To, czyli większa, dużo się może tutaj dziać. No to zaczynajmy, kochani. I tak, bliźnięta. Co tu do Was, kochani, idzie na ten 2022 rok? I jest tak, co zostawiacie za sobą? Czyli co zostawiacie ten 2022, tak? 21. Tutaj karta rydwanu. Tylko sobie spojrzę, ok. Teraz tak, co się przed Wami otwiera? Tu jest paź monet. Jakie są kluczowe możliwości? Jakie są wyzwania dla Was takie kluczowe? Oj, tutaj bliźnięta będą działać w tym roku. To już teraz widzę. Teraz tak, ukryte obawy jakieś są. Jaka jest rada od kart? I przewodni temat na ten rok, jaki jest. Dobra. A więc tak, kochani, co zostawiacie za sobą? I mamy tutaj kartę rydwanu, czyli to taki wszelki chaos w waszym życiu. Może być tak, ja na przykład miałam taki ten rok, że no po prostu nudy nie było w ogóle. Cały czas się coś działo, cały czas było coś do zrobienia, cały czas było coś do uczenia się, do zrobienia takich jakichś i tutaj spraw związanych z kanałem i ogólnie. Tak jak słuchaliście wcześniej moich tutaj nagrań, to często mówiłam o tym, że gdzieś brakuje mi tego czasu właśnie tutaj na kanał, na nagrywanie. I to jest właśnie taka karta rydwanu, że po prostu wszystkiego, wszystkiego było za dużo. Teraz obecnie jestem na kwarantannie, więc tego czasu mam sporo, chociaż i tak, kochani, mam <laughs> cały czas coś robię, więc w ogóle tego czasu nie mam, że mogę na przykład sobie posiedzieć, tylko cały czas coś tam po prostu muszę robić. Ale mam czas na przykład na ten kanał, więc ten rydwan to jest właśnie taka brak czasu na wszystko. Tyle zajęć jest wszystkiego, że jest brak czasu na rodzinę, brak czasu na wypoczynek, No, wszystkiego tego typu rzeczy. Teraz tak, co się przed Wami otwiera? No, przed Wami się otwierają właśnie jakieś nowe możliwości, jakieś... I teraz tak, co dla niektórych będzie to, że szansa na przykład na nowe kursy, nowe doszkolenia, nowa szkoła w ogóle, nowe kierunki, nowa praca, nowa firma. No wszystko, wszystko, wszystko nowe, tak? Coś tutaj się otwiera przed Wami. Przede wszystkim otwiera się szansa na to, żebyście coś mogli nowego stworzyć, coś moglibyście nowego robić. Bo ten paź to jest właśnie coś, co dopiero zaczynasz robić, coś, czego nie robiłeś wcześniej. Czyli coś, gdzie musisz się czegoś nauczyć, o czym musisz się dowiedzieć na jakiś temat. Tu jest coś nowego. Na przykład to mogą być też nowe związki, jak najbardziej. Coś nowego tutaj do Was przychodzi. I teraz tak, kluczowe możliwości. No i właśnie, wszystko jest w Waszych rękach. Tutaj to Wy będziecie mieli decyzyjne słowo. Tutaj to Wy będziecie decydować o tym, w którym kierunku idziecie, co chcecie robić. Tutaj nie ma czegoś takiego, że ktoś będzie Wam dyktował, co Wy macie robić. To jest raczej, że to Wy będziecie dyktować warunki i będziecie stawiać warunki, na których Wy chcecie, możecie po prostu z kimś współpracować. Także tutaj możliwości jest mnóstwo, ale to będą zależało od tego, co Wy wybierzecie, co dla Was będzie tutaj korzystne. Także to Wy tutaj będziecie stawiać karty, że tak powiem, i rozdawać karty, o tak miałam powiedzieć. Teraz tak, wyzwania dla Was właśnie będzie to nowe, tak? Tu jest ten głupiec mówiący o tym, że zaczyna się coś nowego. Znaczy głupiec, czyli karta, co dla niektórych może, kochani, być też tak, że co dla niektórych może tu nawet w życiu pojawić się dziecko, tak? Też jak najbardziej, to będzie dla Was takim wyzwaniem też. No takie może być też tak, kochani, teraz mi przyszło tutaj, mówię, nie będzie dla wszystkich oczywiście, ale co dla niektórych, co tutaj mnie słuchają, może być też tak, że decyzja na przykład o tym, że będziecie mieć dziecko, była taka, że pod koniec na przykład roku, a tutaj się okaże, że jednak już na początku roku ktoś tam jest w ciąży. <laughs> Coś na takiej zasadzie może być, przyspieszenie czegoś. Ale wracając do tego wyzwania, czyli dla Was wyzwanie będzie to nowość, czyli bo to jest, skoro jest nowe, skoro jest takie, które wcześniej nie robiliście, no to będzie wyzwaniem dla Was, tak, żeby iść w tym kierunku. Także no tutaj jakieś nowe początki się u Was szykują. Ukryte obawy. I tutaj macie króla kielichów. I tak, albo może chodzić o osobę. Król kielichów to może być mąż, żona.
Albo może być też, możecie mieć obawy, czy wy nie jesteście za delikatni, na przykład na tą nową rzecz, czy wy sobie dacie radę, czy że może zbyt uczuciowo podchodzicie do niektórych spraw, jeżeli chodzi o biznes, to zastanawiacie się, czy wy jesteście wystarczająco dobrzy do tego, że czy wam to się uda. I tu właśnie bardziej będzie chodziło o to, czy wy w środku będziecie się obawiali, czy wy dacie radę podołać temu nowemu wyzwaniu. Tylko obawy takie mogą być. Jeżeli nie będzie chodziło o osobę waszą najbliższą, to może właśnie chodzić o was samych, że wy będziecie jednak, jakby to był na przykład król monet, czyli wiadomo, że jest urodzonym szefem, no to a wy tutaj jesteście bardziej tacy kierujący się serduszkiem, no to tutaj no może być właśnie ta obawa, że jeżeli masz na przykład być nowym szefem, to może będziesz bał się, że będziesz zbyt delikatny do swoich na przykład pracowników, tak? Że nie będziesz potrafił tak dobrze nimi zarządzać. I teraz tak, rada od kart. Kochani, to jest tak, mimo tego wszystkiego, że tutaj coś nowego się otwiera, no mówię, tutaj co niektóre osoby będą naprawdę zakładać rodziny w tym roku, bo tutaj ta karta też pokazuje, że rada jest dla Was taka, żeby się nie bać tego ogniska domowego, tworzenia tego ogniska domowego. Tutaj nawet są pokazane pięknie na tej karcie, <clears throat> że są te dwa jajka, tak? Czyli gdzieś tutaj powstanie nowe życie. I tutaj budowanie tego ogniska domowego, żeby właśnie wszystko poukładać tak, jak ma być. Więc co dla niektórych tutaj będzie po prostu to, że przyjdzie na świat, tutaj przyjdą dzieci, czy postanowicie wziąć ślub, czyli małżeństwo, będziecie budować rodzinę. No jak najbardziej, może tak być. A jeżeli chodzi o na przykład finanse czy pracę, no to dla tych, co tworzą swoją firmę, to będzie tworzenie takiej od podstaw, fajnej atmosfery w tym miejscu pracy, żeby jednak była. I to właśnie może być takie troszeczkę sprzeczne, <clears throat> bo wy byście chcieli na przykład właśnie stworzyć taką przyjemną atmosferę, a ktoś tam z zewnątrz wam może mówić, a pracowników to trzeba trzymać krótko i tego typu rzeczy. A tutaj karta raczej radzi, żeby iść i jednak faktycznie być takim fajnym, żeby stworzyć tym pracownikom fajną atmosferę, żeby im się fajnie pracowało. Taka jest rada tutaj, kochani, dla Was, żebyście budowali struktury, budowali właśnie związki, budowali fajne podstawy. I teraz tak, przewodni temat na ten rok. Kochani, dziwna karta, ponieważ czwórka mieczy tutaj by nam mówiła, że wy zbieracie dopiero siły na to, żeby to robić. I chyba że chodzi o to, że przewodni temat na ten rok jest taki, żeby gdzieś w tym wszystkim znaleźć czas na odpoczynek. Chyba tak to by było.
Bo skoro wy będziecie tak zajęci tymi nowymi rzeczami, tą nową pracą, tą nowym, no co dla niektórych mam, bo przecież słuchajmy, na pewno też te dziewczyny, które będą mamami, to no kochane, żebyście znalazły czas na sen. No, może być tutaj takim tematem, że gdzieś będziecie poszukiwać tego miejsca, żeby się zdrzemnąć, tak, przy nowych dzieciach, czy przy nowym dziecku. No tak, jeżeli ktoś rozkręca nową firmę, to potrzebuje czasu na to, żeby znaleźć go, żeby znaleźć czas na odpoczynek dla siebie, tak? Bo tu jest taki, <clears throat> przepraszam, nawet karta urlopowa, można powiedzieć, czyli może będzie taki ten rok, że będziecie poszukiwać. No ja dołożę kartę, bo chciałabym wiedzieć, w jakim kierunku tutaj te poszukiwania mają iść. Może nam coś tutaj wyjaśni ta karta, ten wasz temat. Tak. O! <laughs> Macie diabła, kochani. A więc tak, tak jak mówiłam, potwierdziło to tylko moje tutaj, to co zaczęłam mówić. Tak, kochani, w tym roku będziecie tak zajęci właśnie tymi wszystkimi różnymi rzeczami, że zapomnicie troszeczkę jakby trochę czasu dla siebie. Jak nie wiem, jak to słowo się, jak to się mówi dokładnie, tak żebyście wyrwali, urwali trochę czasu dla siebie, żebyście sobie pozwolili, bo to jest pracoholizm, tak? I tutaj no może być ciężko. No, ja mówiłam tutaj przy tej pierwszej karcie, że ten rok był taki dla Was szybki, że dużo się działo, tak jak i dla mnie. I myślałam, że troszeczkę tu spokojniej pójdzie, ale tu wy coś nowego zaczniecie działać, coś się nowego w życiu waszym pojawi i wy będziecie tak tym zafascynowani, tak jakoś poświęcicie cały swój wolny czas na to, że właśnie tego czasu wam będzie zabraknie. Czyli może być pod tym względem, może ten rok być taki troszeczkę jak ten poprzedni, tak? 2021, że będzie mało czasu właśnie na odpoczynek. Mało czasu uda wam się wyrwać na to, żeby pojechać na urlop, bo wciąż będzie coś do załatwienia, wciąż będzie coś do zrobienia. No tutaj musicie, kochani, nad tym popracować, bo będzie się sporo działo. Dobra, to teraz zobaczmy na pracę i na uczucia. Zobaczymy, co tutaj do Was wyjdzie. Mówię, to czytanie ogólne, kochani, no ja daję przykłady, że to praca, że to uczucia i w ogóle, ale tak naprawdę to może być pod każdą dziedzinę Waszego życia, bo to jest, mówię, ogólne, więc musicie sobie dopasować. Teraz dopiero będzie takie typowo na, zobaczymy, co tutaj na pracę jest, tak? I zobaczmy, praca dla bliźniąt.
Co idzie w Waszą stronę, kochani? Oj, jaka jest rada i na co uważać? No, tutaj nam się pojawiło całe towarzystwo. A więc tak, co idzie w Waszą stronę? Idzie w Waszą stronę jakiś rycerz kielichów. Rycerz kielichów to są dobre wiadomości, czyli piękna karta mówiąca o tym, że coś tutaj może pomóc Wam w Waszej sytuacji finansowej, w Waszej sytuacji czy w pracy, jakieś dobre wiadomości. Ten rycerz właśnie może Wam przywieźć taką wiadomość, że jest podwyżka na przykład w pracy, jakieś tam, jeżeli zależy Wam na dodatkowych godzinach, to że dostaniecie go dodatkowe godziny, jeżeli chodzi o pracę, jakieś dodatkowe zastrzyki finansowe. Także tutaj dobre, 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 dobre rzeczy idą w Waszą stronę, czyli jak najbardziej pozytywna karta tutaj u Was. Jaka jest rada? Giermek monet. Kochani, giermek to jest taka osoba, która jest bardzo młoda i ona się jeszcze czegoś uczy. Czyli tak, ja bym powiedziała, przyglądajcie się Waszym finansom, przyglądajcie się Waszej pracy, nauczcie się rozsądnie wydawać pieniądze, chyba że to już robicie, to nie musicie, ale tutaj właśnie jest takie podejście, być otwartym na nowe rzeczy, na nowe pomysły, na nowe oferty. To jest taka karta też mówiąca, że coś to się zaczyna dopiero dziać i tutaj warto by było właśnie się otworzyć na te nowe rzeczy, które mogą do Was tutaj przyjść. No może być tutaj jakiś rycerz niesie wiadomości, oferty, no to Wy tutaj macie się na nie otworzyć. I teraz tak, na co uważać? Kochani, i tu też pasuje ta karta jak najbardziej do sytuacji, ponieważ królowa monet to jest mała cesarzowa, często mówimy, czyli osoba stabilna, dobrze wiedząca czego chce, ona wie, jak zarządzać swoimi finansami i co robić. I tutaj w tym momencie, jeżeli przychodzi ta nowa oferta do Was i Wy musicie się czegoś nauczyć, czy spojrzeć na to takim troszeczkę wzrokiem początkującej jakiejś osoby, czyli jeżeli ja na przykład otrzymuję, kupiłam na przykład nową talię kart, czyli ja również staję się tym gierkiem, ponieważ ja się uczę, oglądam te karty, patrzę, jakie mają znaczenie. Karta, wiadomo, że każda talia inne ma niektóre symbole i wtedy czytamy je podług właśnie tak, jak talia mówi, a nie tak, jak jest na przykład gdzieś tam wyuczone. Więc Ja idę, robię krok do tyłu jakby, bo uczę się czegoś. I tutaj dla Was tym ostrzeżeniem będzie, żebyście nie twierdzili, że Wy już wiecie. To tak jak ja bym wzięła tą talię kart i powiedziała, dobra, ja znam znaczenie kart na pamięć i nie będę zwracała w ogóle uwagi na to, co tutaj te obrazki pokazują. I ja wiem. I później na przykład ktoś mi zada pytanie, ja będę odpowiadać tak, jak po prostu wszystkie karty mają jakieś znaczenie, nie przyglądać się szczegółom i ta odpowiedź może być nietrafna, bo nie zauważę czegoś, czego tutaj w tej karcie jest, a ja tylko nie odczytałam. Więc to jest właśnie, no nie wiem, czy ten przykład wam akurat tutaj dobrze nakreśliłam, ale to jest właśnie ten taki zrobienie troszeczkę krok w tył, przyjrzenie się tej sytuacji, no i wtedy ruszasz dalej, tak? Dobra ocena tego może być. Dobra, to praca, czyli kochani, tutaj idą nowe szanse dla Was. Teraz uczucia, czyli dla związków stałych, kochani, to będzie. Związki stałe, co tutaj dla Was idzie? Zobaczmy. I tak, co idzie w Waszą stronę? Jaka jest rada? I na co uważać? Ok, a więc tak, co idzie w Waszą stronę? Czyli w Waszą stronę Wasz związek idzie w jak najbardziej pozytywny sposób. Jeżeli na przykład to będzie dla związków, które miały jakieś problemy w 2021 czy wcześniej nawet, to tutaj pokazuje się polepszenie tych relacji, wygranie czegoś, czy jeżeli wspólnie się o coś staracie, na przykład macie, nie wiem, wspólnie sprawę jakąś i walczycie w sądzie przeciwko komuś innemu, to również uda Wam się to tutaj zwyciężyć, ale głównie to chodzi o to, że idzie w Waszą stronę jakby wzięcie tego Waszego związku poziom wyżej, tak? Czyli uda Wam się przezwyciężyć też jakieś trudne chwile, jakiś trudny etap, coś takiego. Także bardzo pozytywna tutaj, kochani, dla Was karta. Rada dla Was. Kochani, rada jest taka, żeby brać z życia pełnymi garściami, żeby się nie obawiać. Bo koło fortuny to jest takie coś, że to jest też karta karmiczna, czyli coś trzeba przerobić. Brać to w taki sposób, że jeżeli coś tam się wydarzy w waszym życiu, w waszym związku, to po prostu brać w ten sposób, że no tak tutaj się stało, Takie mieliśmy przeznaczenie. No i trzeba naprawić to, czy coś iść dalej, tak? Czyli nie bać się tego, że jakby nie zamartwiać się tym, że coś na przykład może nie pójść tak, jakbyście chcieli. I radą może być jeszcze też dla Was, kochani, to, żeby to wszystko się toczyło dalej, bo fortuna kołem się toczy, tak? I tutaj dla Was rada jest, że nawet jeżeli gdzieś tam jakieś potknięcia będą, to po prostu dalej, dalej, dalej jechać na tym wozie, tak? Dalej tutaj nie przestawać dążyć do celu. Bo mówię, to karta jest na cały rok, ta szóstka, czyli może być też tak, że jeżeli nawet gdzieś właśnie są te potknięcia, gdzieś tam jakieś, nie wiem, krótkotrwałe rozstania są, gdzieś tam jakieś są jakieś chwilowe nieporozumienia, to tutaj ta karta by pokazywała właśnie, żebyście dalej, dalej, dalej po prostu byli w tym związku, żebyście tutaj naprawiali to wszystko, bo tutaj właśnie jest pokazane fajnie. Tutaj to jest jak zegar, tak? To wszystko tutaj się kręci, czyli to wy tutaj to musi tak chodzić, wszystko mieć jasne cele i wy musicie tutaj to napędzać, tak? Taka rada jest dla Was. Na co uważać, kochani? No tutaj karta jest rozstań, zostawiania czegoś, co już Wam nie służy. Więc tak jak mówiłam przed chwilą, że tu mogą być jakieś takie krótkotrwałe, na przykład ciche dni, czy coś, gdzieś jakieś takie postanowienia, że na przykład o, jak się nie zmienisz, to ja Cię zostawię, czy tam na coś na takiej zasadzie. Uważać na to, żeby do tego nie dopuścić, ja myślę. Żeby właśnie tak jak tutaj ta rada jest, żeby to dalej ciągnąć, żeby mimo wszystko nie poddawać się. To jest chyba najodpowiedniejsze słowo, nie poddawać się, walczyć o związek, bo kochani, szanse są na to, że zwyciężycie, że to Wam się uda, bo przecież to jest karta na cały rok, czyli gdzieś po drodze może będą właśnie jakieś tam turbulencje, albo tutaj karta rady jest nie poddawać się, dążyć. Jeżeli, oczywiście mówię to dla osób, które dalej kochają tą swoją drugą osobę, którą naprawdę darzą takim głębokim uczuciem i wiedzą, że jest warto walczyć o ten związek, to jak najbardziej. No bo wiadomo, że jeżeli, nie wiem, twierdzicie, że nie warto jest już o to walczyć, no to nie będziesz robił nic na siłę. To musi być zgodne z Wami. Jeżeli czujesz, że warto jest zainwestować w ten związek, dać więcej czasu temu związkowi, to jak najbardziej tutaj, kochani, cel jest przed Wami. Bardzo fajny. Dobra. I teraz dla singli. Zobaczymy, co tutaj dla Was, kochani, idzie.
I single na 2022. Co idzie tutaj w Waszą stronę? Jaka jest rada? I na co uważać? Kochani, powiem Wam tak. Na ten rok, no wiadomo, nie będzie to, kochanie, dla wszystkich. Tak jak ja powtarzam, mówię, to jest ogólne czytanie, więc dla niektórych będzie, dla niektórych nie. Ale karty tutaj pokazują, że co idzie w Waszą stronę. Idzie do Was jakiś czas, w którym przewartościujecie troszeczkę Wasze życie, Wasze oczekiwania, Waszych znajomych, zrobicie jakiś taki troszeczkę sito i weźmiecie tylko to, co dla Was jest najlepsze, to, co dla Was jest dobre. Te światełko, które tutaj on ma, może również mówić o tym, że możecie znaleźć ten właśnie wartościowy związek, tą wartościową osobę, tylko że właśnie Wy najpierw musicie określić sobie, dać sobie na przykład, taki przykład, kochani, daję, że usiądziesz, weźmiesz kartkę <clears throat> i może wypiszesz na tej kartce, jakiego byś chciała partnera czy partnerkę i skupcie się na tych celach, które są realne, nie takie po prostu, no realne po prostu. I jeżeli wy się jakby skoncentrujecie na tym, jakiego tego partnera gdzieś, takie, czy partnerkę, jakie oczekiwania macie, to to już będzie połowa sukcesu tutaj u Was i ja myślę, że ta osoba może się pojawić, tylko właśnie Wy musicie jakby <clears throat> nie brać jak leci, tylko właśnie zdecydować się, co Wy tak naprawdę chcecie, jakiego byście chcieli tego partnera, określić sobie cel, wypisać sobie i wtedy tutaj ta osoba może się pojawić w Waszym życiu. Tylko mówię, bo jak najbardziej to światełko jest, czyli jest szansa na to, że ktoś tutaj się w Waszym życiu pojawi. Teraz tak, rada dla Was, no właśnie, pokazująca, że wykonać jakąś pracę, bo tutaj tak jak na tym drzewie, te owoce tego drzewa są już gotowe do tego, żeby można je zrywać, ale ona dalej czeka. I tutaj pokazuje się, że określ te cele, to co chcesz robić i nie naciskaj na to. Po prostu usiądź I przyjdzie moment, przyjdzie taki impuls, przyjdzie ta osoba, przyjdzie ta szansa, czyli zupełnie jest inaczej niż często mówię w kartach, że nie znajdziesz osoby, dopóki nie zaczniesz jej szukać, że ona nie zapuka do twoich drzwi. Tak tutaj ja myślę, że to może być coś takiego, że po prostu, nie wiem, pójdziesz do znajomych nie wiem, na kawę, a tam poznasz kogoś. I to właśnie, że ty jakby nic nie robisz w tym, tylko po prostu nakreśliłaś cel, jakiego tego mężczyznę czy kobietę chcesz i ta osoba się pojawi w twoim życiu. I teraz na co uważać, kochani? <clears throat> Ja bym mówiła, że tutaj nie działać zbyt tak po omacku, że to co mówiłam wcześniej, że nie brać co leci, tylko po prostu nakreślić sobie cel i po prostu czekać na tą osobę i ta szansa to przyjdzie szybko do nas. Szybko, nie szybko, no, to jest czytanie na rok, tak? Ale jest szansa, że się to pojawi. I tutaj ten as jeszcze mógłby mówić, na co uważać, żeby jeżeli ta osoba na pierwszy rzut oka nie zrobi na ciebie super wrażenia, to żebyś dała szansę, żebyś nie odcinała od razu, dobra, to nie ten, ciach, dobra, to nie ta, ona nie jest taka. Żebyś gdzieś tam nie przeoczyła właśnie szansy na to, że możesz poznać tą osobę taką, no, na całe życie, tak? Tutaj są takie konkretne karty, nie tak jak było na przykład w poprzednich znakach, które mówiły, że to taki jakiś większy romans. Ja myślę, że tutaj może być coś takiego bardziej poważniejszego, kochani, to spotkanie tej nowej osoby. Tylko mówię tutaj, żebyście nie za szybko przycięli, czyli jakby nie, żebyście nie za szybko nie dali szansy tej osobie, tak? Tylko właśnie, żeby ta osoba mogła się wykazać, żebyście za szybko nie skończyli tego związku, zanim on nawet się jeszcze nie zacznie dobrze, więc żebyście dawali szansę. Dobrze, kochani, to na tyle ode mnie. Kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego na ten 2022 rok, aby spełniły się wasze tutaj marzenia, cele i plany. Kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj ze mną jesteście na kanale. Teraz niedawno mieliśmy tutaj rok. Także bardzo się cieszę, że za Wasze komentarze, za Wasze lajki, za subskrypcję. To bardzo podnosi tutaj takie statystyki YouTube'a. Jeżeli te komentarze są, jeżeli są te subskrypcje, to ten kanał wtedy się rozwija. Także bardzo, bardzo się cieszę z tego, że tutaj jesteście ze mną. No i kochani, pozdrawiam, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do kolejnego czytania. Pa, pa.